Cześć, znowu ja, Morela. W dzisiejszym odcinku znowu będziemy kontynuować przygody naszej młodej czarodziejki Nel. Właśnie moja, się zalogowałam i moja gra się właśnie wczytuje. Żeby wam nie przedłużać, to właśnie się zalogowałam i czekamy. O, akurat nam już się zrobiło. Mm, mój palec. I właśnie już się robi. Dzień twoją rękę. Sorry, tak mi chodzi po głowie. I znowu chciałabym pozdrowić Frucie osiem siedem, Oliwię Pumę, Adika jeden dwa trzy cztery dziewięć. No i to wszyscy. Mam nadzieję, że do nich zajrzycie. Bardzo ich pozdrawiam, bo to moi znajomi. Znaczy znajomym nie jest tylko Adik, bo ja go, go lubię, ale inni są. <clears throat> Dobra, to wybieramy Nel. Ja chyba gram wczoraj moją Alicję Zmierzchnia, więc mi się będzie, że ona, a wybieramy Nel. Kraj. <clears throat> No ja już skończyłam, musiałam pochodzić po ludkach i tam nic nie zabijałam. I już mamy kolejną misję, bo ja tam nazbierałam misję, żebym miała dłużej i potem żebyśmy nie musieli się z tym kłopotać. Musimy, poczekajcie, co my mamy tu? Aha, to nie, to nie tu. Yy, droga jednorożca, to nie. Wieża golema, Smith. Mgliste drewno, to nie, to nie. Coś Gryfyt? O, to jest, to musimy zrobić, bo to nam dyrektor szkoły kazał nam to zrobić, więc i to robię. No okej. O, mamy już za, za otwarte, nie wiem, czy nie, nie mam otwartego. Idziemy. Na razie mamy czwarty level. Tutaj nie. A ten strażnik jakiś szczygieł, to on będzie tak ciągle stać, to głupie. Nie wiem, po co on tam stoi sobie czekać. A mam iść do Diego Santiago Gonzales. X D. <laughs> A ten co dla nas ma coś? Nie, nie ma. Ma tylko
Greetings. My name is Diego Santiago Conriquez Ramirez the Third.
Santiago Juarez.
The Duel Master bows with a great flourish.
No, no, mhm.
The arena is to try your hand if you what I do. Ah, you should tell Ambrose to keep an eye on Cyrus.
I mam iść do Ambrożego, to ja się przeteleportuję. Okej. Teleport i już. No i po sprawie. Najlepiej się tak przeteleportowywać. Ja idę ten, o.
Czemu ja miałam moc? Miałam to nie fair. Okej, tu mam.
Diego thinks that Cyrus is helping Melis. I'm sure the only thing he loved more. Speaking of it, can you inquire as to whether he has heard anything from his old professor?
Z kim mam porozmawiać? Aha.
We need to know if Malistaire has been contacting former students.
Ignacy Mędrowód, muszę iść na ulicę Trytonów. To głupio. Nie lubię ulicy zbytnio Trytonów, no ale. A tam też będzie ośmiornica i w ogóle. Nie no, się idzie z sortu. <laughs> Okej. Strażnik wytrych, to wiecie, nie? To on pilnuje Alei Kolosów, a my idziemy do Starego Miasta. Idziemy... Idziemy! Ostawimy się, nie mamy. O, to już jest do przy okazji Smitha. Jej! Idź Smith, to jest kupię. Idź Smith. To nie wiem, co jest za mocne. Idź Smith, no nie? <laughs> O, nie wolno Łapidora ma dla nas misję. O, ja też chcę to podać.
I am Balder Goldpaw. I would if Prospector Zeke is here, go speak to him. Then speak to the treasure card dealer and anyone who sells furniture.
Najpierw robimy pierwszą.
If you can do that for me, I will be thankful.
No, ja porobię po kolei misję. Potem będziemy robić następne, następne, następne. O no, ja nie chcę z nimi walczyć, to jest wkurzające. Lecimy sobie tam. Ja zawsze tak chodzę. To jest elita, ale nie chcę z nimi walczyć, bo potem będę musiała jeszcze z nimi walczyć, więc to będzie głupie. Yy, a z Susi Griffith no, miałam ochotę też porozmawiać. Z nią też pogadam.
So glad you came. I've been trying to get someone. The headmaster's. My brother Art. Could you go see how my brother is doing? He should be just inside the haunted cave.
Okej.
Maybe he's identified the dark presence responsible for Wizard City's troubles.
Ale też... Nie no weźcie, ja nie chcę questy. Ja nie, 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 nie. Wizard City, nie. Mm-mm. A, Ignacy Mętnowy to będzie. O to. To będzie. O i teraz idziemy do Ignacego. O.
So, Headmaster's still worried about Malistaire Drake, Ambrose has said, you wanna know? Oh, if you're interested, go talk to Gloria Krendl in Old Town and ask her about Sylvia Drake.
No. A teraz idę do Goli, Gloria Krendl, to to stare miasto, tak?
Those two women were close. She could tell you more.
No to chodzi o żonę Malistera, która jakoś tak umarła, a on był wkurzony na to i zrobił się zły. <laughs> Chyba. <laughs> Mi się wydaje. Ui. Dobra. <clears throat> Teraz idziemy do Glorii Krendl. Ale fajnie też taka chcę być. O, on ma na mnie misję. Strasznie. Nie molding. Jest.
Well, hello there. Say, I found this book on one of the benches while I was strolling to work this morning.
Co? Co mam zrobić?
Have you found the owner of that book yet? It looks important, so I'm sure someone needs it back.
O, mam pogadać z, z tym, z Haroldem Arnasiem. Ale najpierw idę do Glorii.
You want to ask me about...
Madam.
Say, I'm not sure how, but Sergeant Skull Splitter has it. Uh, could you go to his tower on Triton Avenue and get it back for me?
O Boże, sierżanta ta szkoła ma jakiegoś muszę pokonać i tego album muszę przynieść, ja jest masakra. Nie lubię robić tych quest, bo one są strasznie długie. To, to jest wkurzające. Szybko przebiegnę. Okej. O, skrzynkę mam! Jej! No. piętnaście złota, oh yeah! Nie, nie no, bez jaj. Nie no, bez, no. Tak, ranga pierwsza, elita. Mhm. Chyba. Też jest harmonii, jej. Ej, zły. No dawaj! Dobra, to ja akurat będę miała... Sorry? Mamo! No okej. Już ja jestem. Teraz jak gdzie ja mam iść? Aha, tu. <laughs> Nie, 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 ja nie chcę z nimi walczyć. O, tu mam sierżanta czaszkołoma. Jej.
Tu jest.
Ah! Once you activate the sigil, a countdown will start. When the timer runs out, anyone standing on the sigil will go inside the dungeon with you.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden już. Wstaje mój paluszek.
So you've come for the scrapbook that belonged to Malistaire's wife, eh?
Paluszek.
As for you, wizard, prepare to join the ranks of the undead and serve me.
Mm, to nie fajnie, można iść naokoło. Jaki żal. To jest nie fair. No malutko mi zabrała. Ono ma mit. Żeby coś nie dawali mitu, nie? sto dwadzieścia pięć. To bym wezmę krwawego nietoperza. Łe, łe. Kucha. Kurde. Nie, no bez jaj. Teraz się uleczę. Nie, no to nie muszę się zresztą uleczać, bo teraz się dopiero pewnie uleczę. Klapa. Klapa. <laughs> X D. Jak żal. No. No. Dawaj no. No i ma z bratem. I teraz to ja się muszę uleczyć na sto procent. Ja się uleczę. Jeżeli nie macie nic przeciwko. Elfik. Jej. No. Ale co odgapiasz moje czary? No.
O no, troll. O nie. O, o. A, to jest. Bo są mocniejsze. Jaką by tu kartę wybrać? No. He, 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 he. Heheszki. Go uleczył mnie, no bez jaj. Połowa dla niego. Ale żal. Czy muszę uleczyć? Nie mam elfa, ale żal. No. Jebut. <laughs> No, no niech będzie już elf. Nie no, bez jaj. Aha. Wezmę to. Nigdy. O, teraz już mogę leczyć. Yeah. pięćset czterdzieści dziewięć. Yeah. Myślałam się, że by było. Bo nie byłoby fajnie. Chciałam z nią przegrać. No, dawaj.
<laughs> Jeszcze. Trollolol. To jest troll, lolol. Nie, trollolol lepszy. Mało kart. Ale dobra, i tak tak zrobię. No, dawaj, dawaj, brawo, brawo. O nie, jak mi przykro. Jak mi przykro. Jak mi przykro. Jak mi przykro, no niestety, no. Jej, muszę pozbierać. No, idziemy na stare miasto. Okej. No.
You were able to get the scrapbook from Sergeant Sc- Now, she caught it.
Madam,
She would, well, thanks for bringing the scrapbook back to me, child. I am forever grateful.
Okej, teraz co ja mam robić? O, to już mam zrobioną tą misję, to questy. I teraz jaką by tu zrobić? Zrobię to. Niedźwiedzia przysługę zrobię. Mm. Muszę z nim pogadać o tej misji.
Hey there, young wizard. How's it going for you?
you ex-
That's great. Old Zeke's always happy to do business with the bears. Tell Baldur I'll trade with him.
Co chodzi? Questy. O, to akurat dwie misje. Nie? <laughs> Jak to? O, mam tu manę. Dawaj mi tu manę, nie? O, no. Okej. Okay. Akurat dwie misje. Bo mam dwie misje.
I Borys mi teraz tak będzie miała.
Hello there, young.
You tell.
Oh, that sounds wonderful. You say you are... Oh, she probably dropped it on her way to the fairgrounds. You best give it to her yourself.
Okej. Teraz idziemy do miejsca dzielnicy, dzielnicy handlowej. Mm, muszę robić quest, bo inaczej się nie będzie miało dostępu do niektórych tych. Czekajcie, a tu mamy... Yy, nie mamy. Niestety. To więc lecimy do dzielnicy handlowej, bo musimy... Nie? <laughs> Bo to jest fajne, nawet gra, ale jak się zrobi wszystkie questy w ogóle, to jest fajne. A tak jak się robi questy, to tylko jest zabawa i się dostaje X P i w ogóle to jest fajne. A gdzie jest ten gościu? Co on sprzedaje? Tu chcę, no. Albert Winno Młoty. Okej, tu mam.
Welcome to my shop, young wizard.
You tell.
That's great. I offer a selection of furnishings from across the spiral.
A to dziwne stare miasto.
Adding imports from Grizzleheim will certainly be good for my business.
Ui. Lecę, bo chcę, lecę, bo życie. X D. O, tu tu mam. Okej, to co, idę tu i na stare miasto. Okej. Kiedy to było? Aha, ono jest tu. No.
Did you get agreement from the three? Good! You have... I would like to reward...
Tak, good.
Would you like to... You can greet in Grizzleheim. Speak to Thrain Stormthread, Vider Silverthread, and Dane Goldrifle.
Dobra, teraz gadam z ludźmi.
Let them know I sent you with word of new trade partners.
W Grizzlandii, jestem w Grizzlandii, jej. Już to jest płatne, ale dupa. Co tu jest? To sobie obejrzymy. To jest Grizzland, ale tam do większości nie mam w ogóle dostępu.
Nie mogę tam wejść. To teraz idę sobie pogadać z ludkami. Tymi o... Z kim mam pogadać najpierw? Wasy Srebonić.
You there. Can I interest you in an...
You.
Hmm. Made with Wizard City.
Zobaczmy, jakie ma ubrania.
I can certainly do that. <laughs> I will have to get the smaller sizes in stock, though.
Zbroja. Fajna.
<laughs>
Ładna jest to, jak zbieram, to sobie kupię. Okej, teraz tego gościa.
Welcome, young outsider. Where?
You.
Sounds good to me. I'll trade with anyone with gold in their pocket.
Tu masz, co masz do zaoferowania? Ha, ale fajne. Teraz idziemy do kolejnego gostka.
You look like you could use a new...
Before he.
That sounds like a great idea.
Um.
Sign me up. You should head back to tell Baldur that we're willing to trade.
Cicho.
Idziesz na dół?